Cześć, cześć.
Dobry, cześć, cześć, hej.
Już u siebie.
Widzę, że coś masz dla mnie.
Mam.
Pięknie.
Końcowy projekt. Zaczynamy od salonu z aneksem.
Dawaj.
Mariusz, w Twoim mieszkaniu stawiamy na totalną klasykę, jeśli chodzi o połączenie kolorystyczne, czyli biel z szarością. Jako przełamanie zaproponowałam Ci ciemniejszą kuchnię w kolorze granatowym, czarne dodatki oraz spójrz, promienną żółtą sofę.
W całym mieszkaniu Mariusza podłoga będzie jednolita. Zostanie na nią położony mikrocement. Ściany będą pomalowane na biało. W salonie stanie wygodna i kolorowa kanapa, a naprzeciwko znajdzie się miejsce na telewizor i szafki. W aneksie kuchennym powstanie prosta zabudowa stolarska. Kuchni charakteru nadadzą granatowe płytki położone na kołnierzu i przylegającej ścianie. Znajdzie się też miejsce na stół z krzesłami. Kropką nad i w tym wnętrzu będą czarne dodatki.
Co Ty na to?
Ja lubię takie wyraziste wnętrza, więc jak najbardziej połączenie surowości z, że tak powiem, ciepłem koloru jak najbardziej mi się podoba. Nie chciałem tego skandynawskiego drzewa, nie chciałem ocieplenia tej przestrzeni w postaci właśnie drewnopodobnych różnych rzeczy, więc ta surowość tego mikrocementu, bieli, połączenie z czernią, jak najbardziej jestem za.
Świetnie, to chodźmy do sypialni. Przygotowałam Ci dwie opcje i zobaczymy, która przypadnie Ci bardziej do gustu.
Jeżeli chodzi o tą płytę drewnopodobną w czerni z odcięciem białym, to nie do końca do mnie przemawia, więc bardziej bym się, że tak powiem, skłaniał ku tym fajnym lamelom.
Okej, czyli idziemy tutaj w 3D, żeby tą formę trochę bardziej zróżnicować.
Tak.
W sypialni stanie duże, komfortowe łóżko z zagłówkiem. Ściana za nim zostanie udekorowana czarnymi lamelami i nastrojowym oświetleniem. Naprzeciwko będzie duża szafa z lustrami, by optycznie powiększyć przestrzeń. Całość będzie utrzymana w stonowanych kolorach.
To co, łazienka na deser.
Super. Chętnie się zdezynfekuję.
Łazienka będzie surowa i minimalistyczna. Po lewej stronie powstanie duża kabina prysznicowa typu walk-in, wyłożona kaflami imitującymi granit. Obok stanie szafka z umywalką, nad którą zawiśnie duże podświetlone lustro. Po prawej stronie będzie toaleta i duża szafa z dekoracyjnym frontem.
Jak Ci się podoba?
Bardzo mi się to podoba. Te frezy na tych szafkach super, bo to oryginalności dodaje dużej. Ale co mi się najbardziej podoba, to oczywiście brak tych fug nieszczęsnych, które są w każdej łazience. No bo tutaj mamy jednolitą przestrzeń, więc no to jest super.
Bardzo się cieszę, Mariusz. Wszystkie pomieszczenia mamy omówione, jak widzę, zaakceptowane.
Całe mieszkanie będzie funkcjonalne i minimalistyczne, a akcenty dekoracyjne sprawią, że będzie miało swój niepowtarzalny charakter.